Witam, jestem Majros i to jest już chyba siódmy odcinek z Brawl Stars. I w tym odcinku zamierzam odebrać tutaj jakieś darmowe nagrody, czyli tutaj mamy skład Buster Shelly, jaja, 10 star dropów i wbić 1000 pucharków, bo jak widać mam już 999. Więc najpierwsze co zrobimy, to odbierzemy skina.
Let's do this!
Dobra, jest skin, to się wyposaży teraz. Emotki i tak dalej. To czas będzie dobić pucharki. Oczywiście na solo. I niech będzie... Kim by tutaj zagrać? A niech będzie Bullem. Na solo trzeba to dobić. Dobra.
Don't mess with the bull!
Cyk, tutaj zbieramy skrzyneczkę i tu będzie kolejna zbierana. Niech się tam wybijają. Ja biegnę po tą tutaj skrzyneczkę. O, widzę tam Power Cube'a jednego za darmo. I kto tu jest? Ała. Ale pozbieram sobie te cuby. Dobra, po skrzynkę mi się już nie chce biec. I tak dwóch zostało. Chodź, Colt. I gonimy kolegę. No i wygrana. Ładnie. I 1000 pucharków właśnie wbite będzie tu jeszcze star drop. I jest 1000 pucharków. To czas odebrać tutaj star dropa. Oczywiście rzadki i rankingowy. Rozumiem. O. Nowy sezon, okej. Rankedów jeszcze nie zamierzam grać. Ale teraz odbiorę te 10 star dropów.
Pierwszy rzadki. Drugi bardzo rzadki. Rzadki. Bardzo rzadki, ale zróżnicowane. Rzadki. Mityczny. O! No i nowy zadymiarz przynajmniej. Rzadki znowu. Rzadki. Rzadki, no.
Super rare.
Tak. Nie no, no. Dramat. To co, dalej gramy. Stardropy nie oddają, może chociaż jajka oddadzą. Ale na razie rundę trzeba rozegrać. Biegnę. Niemądrze jest wychodzić na bula, tak o. No ale tam broczek. Dobra, zbiorę sobie to. Podary. Już nie ma. El Primo. Kurde. Dobra, też już nie ma. Dobra, i teraz Nita, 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 chodź tu Nita. Gdzie chodź tu. I nice. Win. No i super. Jajko. Rzadkie. Dzisiaj nie oddaję. W takim razie spróbujmy jeszcze jedną rundę.
Yo, I'm in charge.
Moje skrzynki. Dobrze. Ło. Ło, ło. Dobrze. Teraz Franek. Dobrze. I wielkie starcie. Kto tam jest tym nieszczęśnikiem?
Gdzie jest ten ostatni gość, bo mi się nie chce go szukać po całej mapie. No gdzie on jest, no kurde. Kurde, nie chce mi się czekać na środku, aż strefa dojdzie. O, jest. Rosa. I nice. Znowu wygrano. Misje powykonywane.
I'm in charge.
O, i ładnie. To jeszcze niech będzie już chyba taka ostatnia runda przed tym. Przed odebraniem wszystkiego. Chyba mówię. Ale na razie tutaj
Yo, I'm in charge.
lecimy po skrzyneczkę. Tam widzę Rico. To od razu pobiegnę. O, Bibi. To sobie trochę... No i nice. O, już tylko 4 zawodników. Dobra. Tutaj się trochę przebiec. Dobra. Jeszcze... O, wielkie starcie, gdzie jest ostatni. O, tam jest jakiś cube. O. No i ładnie. O, ile misji. Star drop epicki. Oczywiście nic ciekawego. Ale już ciekawy jest ten. Ilość z nagród, które będą odbierane. Bo 6 jaj na chwilę obecną. Bardzo rzadki. Mutacja do baza. Bardzo rzadki 200 monet. Rzadki.
To move to the boombox groove.
Błyskotki. Nie no, nie, nie oddaję, nie oddaję.
Mic check.
Mutacja do melodii. Aha. Nie, tego nie chcę. Nie oddaję. No to może tutaj coś odda. Bardzo rzadki. Kredyty. Bardzo rzadki. Monety. Bardzo rzadki. Kredyty.
Epic.
Epicki. Ach, spray. Klejnoty.
Mythic.
Mityczny. Nie, nie, nie no. Kurde. No, dzisiaj tylko nowy postać i dwie nowe mutacje.
Don't be salty. Take a shower.
Mic check.
Ale tak to znaczy, a nie, Broka to już była chyba mutacja, ale tak nie pamiętam, ale dobra.
Time to move to the boombox groove.
To już będzie wszystko na ten odcinek. Jeśli się wam podobało, zostawcie łapkę w górę i suba. Ja wam dziękuję za oglądanie. No i cześć.